Hello, hello, witamy, witamy. Metoda skandynawska, tutaj Katrin. Pamiętajcie, chill and learn to nasze hasło, czyli relaksujemy się i uczymy. Dzisiaj będziemy przerabiać homework naszej ukochanej Urszuli. Pięknej nie widać, ale zapewniam Was, jest piękna. Hej, hej Urszula!
Cześć!
Jeszcze raz hej!
Cześć! Hej!
Woohoo! Jakie słowo, Urszula, dzisiaj będziemy przerabiać?
Dzisiaj będziemy przerabiać słowo to brag.
Dobrze. I też mówiłaś coś o tym, że znasz to jako rzeczownik.
Tak, a brag.
Ja Ci już wcześniej powiedziałam, że to jest kompletny bullshit i tego nie używamy.
Nie.
He's a brag, to jest stare, dawno może się tak mówiło. On jest przechwałką, przechwalający się. Nie używamy tego jako rzeczownik, czyli mamy brag.
Dokładnie.
Jak się wymawia, Urszula?
Brag.
To będzie brytyjski, będzie bardziej A. Amerykański będzie bardziej E.
Brag.
I możesz sobie wybrać, co chcesz. Co wybierasz?
Brag.
Dobrze, chcesz być bardziej amerykańska.
Oh yeah.
No teraz z tym Brexitem to rozumiem. Dobrze. No i teraz to znaczy przechwalać się, tak?
Mhm, tak.
No dobrze. I jak dużo używać tego w Polsce?
Nie często.
Mówisz, on się przechwala? W ogóle po polsku się tak mówi?
Nie.
Nie, nie mówi się, prawda?
Nie.
I angielski podąża w tym samym kierunku, też tak nie mówimy. Ale przejdźmy do tego akurat w tym przypadku, jak się mówi po polsku. Mówi się, on zawsze udaje, że ma, nie wiem, za dużo, mówi, że ma wszystko, co się tak po polsku mówi? Ja wiem, jak się mówi, wyżej sra niż dupę ma.
Dokładnie. Nie chciałam, nie można ująć tego lepiej.
No właśnie. Więc tak się mówi o ludziach po polsku. On nic nie ma, udaje, tak? Postaw się, a zastaw się, co on to nie jest. Tak się mówi po polsku.
Tak.
Słowo przechwalać się istnieje, się nie używa. I tak samo jest w angielskim. Nie używamy tego za bardzo. Mówimy po prostu tak samo, chociaż nie mamy tego pięknego wyrażenia. Mówimy, że co to on nie jest, jemu się wydaje, że jest kimś lepszym od nas wszystkich.
Mówię po prostu oszalał.
He's crazy. He thinks he's better than everyone.
Yes, exactly.
Opowiada się gdzieś całym zdaniem. He tells you that he has everything, but he has nothing. I co jest ciekawe, my nie mamy takich ludzi w Stanach. Tak jest w Stanach, w Australii, w Szwecji, na Zachodzie. Mało jest bardzo takich ludzi, którzy w taki sposób mówią. W Polsce jest bardzo, bardzo dużo osób, które w kółko się przechwalają i my mówimy o nich, prawda, o tej tylnej części ciała i tak dalej. Natomiast rzeczywiście nie mamy tego za dużo w Australii, po prostu my jakoś tak wszyscy mamy tak samo. Nie mamy dużo milionerów, nie ma takich różnic między biednymi a bogatymi. W każdym razie jeśli o Australię. No więc i w Polsce, i na Zachodzie to słowo za bardzo nie jest używane. Czyli tak jakby już teraz wiemy, że nie do końca go potrzebujemy. Czyli co robimy z nim? Zostawiamy, wyrzucamy?
Usuwamy.
Usuwamy. Dobrze. Albo powiedzmy tylko jeszcze jedną rzecz, ponieważ to nie będzie aktywne, wyrzucamy je. Zostanie jednak w pasywnym, gdzie nie daj Boże, kiedykolwiek by nam się tam usłyszało. Czy zrozumiesz, jak ktoś powie he brags all the time?
Tak. Mhm, zapamiętam, o co chodzi.
Będziesz wiedziała.
Tak.
Specjalnie jeśli będzie też kontekst.
Mhm.
Zawsze lepiej z kontekstu. Dobrze. No to w takim razie to słowo nie przetrwało. Pa!
O nie,